Witam na poszukiwaniu w wodzie. Takie miejskie kąpielisko. Pierwszy sygnał i w sicie melduje się pięćdziesiąt groszy. Mam nadzieję, że to będą dobre początki. Lecimy. Jeszcze jedne pięćdziesiąt groszy. Obok dwadzieścia. I mamy pierwszą biżuterię. Taki odpustowy, odpustowa obrączka. Super. Nieźle się zaczyna. Tym razem żółte grosiaki. Grosik. A komary tną, że masakra. Taka ciekawostka. Kwadracik taki. Sygnał piętnaście szesnaście. Nie mam pojęcia. Może od jakiejś bransoletki? No nie wiem. Jedenastka na wyświetlaczu, dwadzieścia groszy w garści. No serduszko mocniej zabiło, widząc taki kolor. Ale cóż to jest? To nie mam pojęcia. Od czego to? Od okularów? Może i być. trzynaście dawało sygnał.
Takie coś. O, tym razem grubsza waluta, dwa złote. Lecimy. Po tej dwójce jeszcze jedna pięćdziesiąt groszy. I taki kawałek łańcuszka od kluczy, coś w tym stylu, od breloka może jakiegoś. O. Lecimy. Ale piękny miedziuszka. Ale cudowny. I chyba z bursztynem. Ładna miedziuszka. Głęboki sygnał. siedemnaście osiemnaście. Chyba miedź. Ale piękny. To chyba bursztyn, tak mi się wydaje. Śliczny. Taki wielki. Dobra, pochodzę jeszcze trochę. Ale śliczny. Dobra, lecę. Jesteśmy na podsumowaniu. Z plaży trzeba było szybko się ewakuować, bo komary żyć już nie dały. No to co tu wpadło? Waluta. Ile tam było? pięć, pięć czternaście. pięć złotych czternaście groszy. Śmieci niewiele. O dziwo. To nie wiem, czy to od jakiejś bransolety, czy co. To może być od okularów. I biżuteria z szajs metalu, ale pierścionek śliczny. Być może nawet z bursztynem. I obrączka.
Oba. Oba miedziane. To by było na tyle dzisiaj. I cóż, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!